Weź jedzenie.
O.
Jakie
Coś mi tu strasznie laguje.
Właśnie.
mamy?
A mam jednego bifa.
To coś.
W piecu są dwa porki jeszcze.
Ja, panowie, próbuję się dostać do was.
Chodź, obróć się. No i to jest. Czekaj, gdzie to wejście było? Ojej.
Tutaj?
Tu, nie, zaraz. Nie, bo tu jest zalany, przepraszam. Tak, tam. Już cię poprowadzę.
I za pochodniami.
No, tylko tam trzeba spaść w dół.
Panowie, pomocy, pomocy.
Już ci idziemy z odsieczą wiedeńską.
A dobra, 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 sam się wydostałem.
Tam się odsiekłeś?
Tu jestem. Nie, po prostu tutaj shiftem i tak. Rozpoznanie terenu. Wychylcie się w prawo i patrzcie na wprost. Po lewej jest kanion i na prawo mamy kanion, a także i szyb. A tam jeszcze jest dungeon.
Właśnie, tu widzimy szyb. To są konstrukcje dodane w generatorze terenu 1.8 i są generowane losowo na mapie. Właściwie nie wiem, czy one <laughs> mają jakieś ciekawe zastosowanie. Są po prostu uatrakcyjnieniem terenu, ewentualnie źródłem surowców. Ale chyba nie ma tu większej ilości surowców niż w zwykłych jaskiniach.
Znaczy tak, z tego to się na przykład od Pawła dowiedziałem, że że dynie są w szybach.
To znaczy warto je, ponieważ nasiona dyń oraz nasiona melona znajdziemy tylko i wyłącznie w szybach.
No właśnie.
W przypadku dyń jest to szczególnie ważne, bo nasion dyń nie możemy pozyskać na razie w 1.8 w żaden inny sposób.
Tak panowie, przydałoby nam się iść na drugą stronę.
Tu widzimy pajęczyny. Pajęczyny są od bardzo wielu wersji w grze, ale nigdy nie były dostępne.
A, znowu zleciałem na dół.
A tu występują naturalnie. I zwracam uwagę, że mamy tam monster spawner, mamy klatkę.
Tak, złoto mamy.
Przepraszam, tam mamy dwie klatki.
Tak, dwie.
Dwie klatki, lepiej.
Jak wychylisz się tutaj, widzisz już drugą.
Ja jestem aktualnie naprzeciwko drugiej i jestem naprzeciwko jakiegoś pomieszczenia. Tutaj moglibyście zrobić przejście, bo to jest dobry outpost. To jest pomieszczenie bardzo fajne.
No, tu w dole mnóstwo pająków, to są pająki niebieskie, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku, dodane w 1.8. Różnią się od zwykłych pająków tym, że nas zatruwają, podobnie jak mięso zombie.
Tylko tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, niestety na multiplayer ta opcja nie działa.
Ja bym powiedział na szczęście.
No właśnie.
<laughs>
W sumie. No, genialne miejsce na outpost. Ale pająków jest mnóstwo. Tu może być problem, panowie.
O, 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 o.
O, tutaj uważajcie, uważajcie, tu wszędzie pod czym będziecie kopać jest ten problem.
Uwaga. Żwir śmierci i te sprawy.
No właśnie. Więc tu uważajcie na siebie.
Że tak się, że creepiesz na mnie patrzysz.
Właśnie ja też go widzę. O, przydałoby się most zrobić w sumie na drugą stronę.
Ja tu desant robię.
Tak kiedyś ze żwirem.
No mniej więcej coś takiego, tylko bez żwiru.
Ja próbuję robić most na drugą stronę do tego spawnera.
O, czas wojny jest bliski.
No, warto też wspomnieć, czemu bezpośrednio nie kopaliśmy w dół, żeby się dostać.
Tak.
Właśnie. Pierwsza zasada Minecrafta, nigdy nie kopać w dół.
Tak.
Mam jednego pojedynczego kobla, ktoś go tu wstawiał?
Którego po jednego pojedynczego dobra.
Bo tak w ogóle to skończy mi się właśnie kill off.
Niekiedy gdzieniegdzie mogłem ja wstawić. Bo to będą nasze tajemnicze selfisze.
Mam drugi, mogę ci rzucić, masz.
No ja sobie już montuję na szybko.
Przepraszam.
Ja, panowie, aktualnie eksploruję szyb w poszukiwaniu czegokolwiek.
Rzuciłbym ci kilo, mam laga.
Mnóstwo wody wszędzie. Pajęczyn.
Okej, dostaliśmy się na dół.
Idę tam do was.
O, pająków nam nie brakuje zdecydowanie, a one mogą chodzić po ścianach, więc...
Trzeba będzie... Panowie, jestem tutaj.
User in your channel timed out.
O.
Kto nam zginął?
Chyba Paweł. Krzychu, trzeba się dostać do tego dungeona.
Tego tam czy tego tam?
Któregokolwiek, zabezpieczyć je.
<laughs> Uwaga.
O, i jeszcze szkielet. Kurczę, nie zginął.
User entered your channel.
Dobra, zginął.
O, mamy złoto.
No mamy złoto, żelaza, mnóstwo.
To musimy mieć dosyć nisko. Tak, jesteśmy na poziomie 26.
I mówię, tam jest szyb i można by ten szyb wykorzystać do obejścia na górę. Można dojść tędy na górę. Jak będziecie jeszcze w sumie za mną szli.
Jakiś pająk się tu na mnie pcha.
Oku, przed chwilą obok ciebie mignęła strzała.
Nie?
Tak.
Niewykluczone, bo tutaj latają troszkę.
Panowie, da radę któryś z was stać naprzeciwko dungeona?
Ja właśnie się przeciskam.
Właśnie Krzysiek tam idzie.
Bo właśnie ja się tam mogę dokopać w sumie.
Jest.
Od góry tylko nie znam, po prostu nie wiem jak mocno ten, także próbuję się tędy dokopać do dungeona.
Okej, jaką bierzemy taktykę?
O, widzę, widzę. A, pająk, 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 pająk.
Oświetlamy je, czy likwidujemy?
No, musimy jedno i drugie.
Oświetlamy.
Dobra, jestem nad nimi, walczę z nimi.
Nie, no, możemy kilofem.
Panowie, walczę. Ale ubezpieczaj.
Okej, wpadnę tam. Dobra, przekop mi, ja robię marszałka Francji.
Dobra, jestem. Dobra, wpadaj, ja cię osłaniam od tyłu.
Jestem Winkelriedem.
Czym się rozbija pajęczyny?
Najlepiej mieczem.
O, lecą.
Najlepiej mieczem, panowie.
Duże ilości naraz pająków tu mam.
Ja zrobiłem światłość.
Tak powiem, mamy to samo. Pawle, ze wszystkich stron musisz to oświetlić. Pajęczyny też musisz usunąć. To dobrze oświetlić.
Wiem, wiem, wiem. Tylko tu są słupki, które wszystko blokują. Słupki najlepiej rozłupywać siekierą.
Słupki tak, ja nie mam siekiery, to robię to kilofem sobie.
O, mniej więcej oświetlone. I od razu oświetlam drugiego.
Okej, jeżeli się tam dostaniesz, to dajesz. Ja usunę naszych gości z tyłu.
O, krypierz na naszej wysokości.
Pająk na mnie patrzy. Na szczęście tylko patrzy.
Wiesz. Ach, zombie.
Uwaga, pająki.
Ach, pajęczyna. Dobra, rąbię go. A, ten pająk zbugowany jest chyba. A nie, nie. Zbugowany.
Tu jest jakieś przejście całości zarośnięte pajęczynami.
Tak. O, dostałem się do drugiego pomieszczenia, że tak to nazwę.
O, duże ilości naraz pająków u mnie.
Dobra, widzę cię.
Tu się coś zbagował, ale...
Ma wodogłowie, biedak.
Tak.
Ła. Ja eksploruję dalej ten
Chodź, bo tu...
Skrzynia.
szyb.
Lapis, żelazo i chleb.
Chyba widziałem dynię. Albo to moja ta...
O, krypierz pode mną, zrzucę go.
Nie, to nie dynia.
Spadł na pajęczynę i siedzi na pajęczynie. O, skubany. A niech siedzi.
Przed chwilą pająki zabiły zombiaka.
No, w tej wersji...
No do mnie tu się garnie jeden właśnie.
Wiadomo, w tej wersji to normalne. Dobra, wykopię węgiel. Mnie widzisz, Pawle, to...
No, trzeba przyznać, że jest to imponujące, co zrobili w generatorze terenu.
Tak.
Zdecydowanie.
To plus dla nich.
Mam tory.
Wielki plus. No tory nam się przydadzą.
No to biorę.
Jak po polskiemu. Bier, póki dają.
Tak, kradzież torów to też bardzo polska sprawa.
Tak.
<laughs>
Złodzieje trakcji. O, skrzyneczka. Mam nasiona melonów.
Brawo.
4. Nasiona melonów, panowie.
No to będziemy imprezować. Tego jeszcze nie testowaliśmy, więc prawdopodobnie będzie transmisja na żywo z sadzenia melonów.
Tak. Tak.
U kogo to?
Przepraszam, ale karetka przejechała koło mojego domu.
<laughs> Niewątpliwie.
A!
Nie żeby coś, panowie, ale znalazłem dosyć spory korytarz tu.
Panowie, pomóżcie mi tutaj, mam jedno serducho i jestem w nie wiadomo w jakim terenie w sumie.
Dobra.
A ja jestem nie wiadomo gdzie w ogóle.
Ja też. Ja też.
Dobra, panowie, wycofujemy się.
No chyba ty.
Nie żeby coś, panowie, ale ja mam 4 żeliwa i tam jest więcej, więc może warto to...
Ten szyb, a ten szyb jest nieskończenie duży.
No, z nieskończenie to mnie przesadzał, ale...
Jest, no, duży.
To znaczy, ja proponuję na razie zebrać, co jest po drodze i kiedyś porządnie zajmiemy się jego eksploracją, tylko że zgodnie z jakimś planem.
Dobra. Tak, a na razie bym się Właśnie, ja na razie bym się wycofał stąd, a po drodze po prostu surowce te, które zostawiliśmy, idąc tutaj zbierać. Więc widzimy się w sumie... A, wywali mnie zaraz. Widzimy się w outpoście.
Dobra.
A żelazo mamy, także będziemy mieć wiaderka, więc będziemy umieli już, będziemy mogli zrobić szklarnię, w której będziemy mogli zboże farmić.
No ja mam 5 sztabek ze skrzyni.
I melony.
No i melony. Tylko melony jest niestety, ja się nie będę tym zajmował, bo nie wiem na jakiej zasadzie one działają.
Improwizujemy, jak Kordyjan.
No tak.
Tak.
Kto tu jest od improwizacji?
Tak. Dobra. Tak się zapytam, ten checkpoint jest na tym dercie płaskim?
Tak, na tym płaskim, to jest checkpoint.
No to jestem w tej okolicy, na razie jeszcze
Uhuhu, ale bym poleciał.
Dobra, ja się wycofuję.
zbiorę trochę żeliwa.
Ja się wycofuję. Zbierając żeliwo po drodze. Ej, no znowu spadłem. O, kolejna skrzynka.
A węgiel w ogóle mamy?
Panowie, wy nie chcecie... Panowie, wy nie wiecie, co ja znalazłem w skrzynce.
To.
To diamenta.
Masz diamenta?
O.
W skrzynce. Fajnie.
A ty, Krzysiu, mówiłeś przed nią, że lochy to nic szczególnego. Znaczy szyby.
Właśnie.
No bo nic ciekawego tutaj nie było widać, a teraz się okazuje, że tutaj mamy niezłą imprezę.
Takie fajne rzeczy. No, ale co... O kurczę. Coś do mnie wali, coś do mnie wali.
Niewątpliwie.
Tego nie widzę. To szkielet. Tego nie widzę.
Tam panowie, wy się też już wycofujecie, bo...
Znaczy, powiem tak, ja aktualnie wydobywam węgiel wycofując się, więc...
No ja tak patrzę, co jest tu, no i... Jest ogólnie przepatrzone te rejony. Z grubsza.
Dobra, wycofuję się. Już tak naprawdę.
Więcej torów.
Tu jest szkielet. O, i redstone.
Widzę kogoś pode mną.
Ja byłem zaraz obok, więc to mogę być ja.
Albo ja. O kurczę, znowu szkielet
Ej, mam sporą ilość torów i one gdzieś idą.
i duże ilości lawy i skończył mi się miecz.
To znaczy, Krzysiu, ja trafiłem na przynajmniej 3 ścieżki torów, więc w szybach jest to po prostu naturalne.
Urywają się w ścianie.
Tak. Więc no.
Choć przyznam, dobrze im się udało oddać klimat opuszczonego szybu górniczego.
W ogóle faktycznie gra jest bardziej, ma takie, sprawia przygodowe wrażenie, tak jak zapowiadali.
Tak.
O, mam jakąś sporą salę.
Szukajcie skrzyni, one są po prostu poukrywane.
A nie mam węgla.
Panowie, mówię, szukajcie tych skrzyń, bo one są poukrywane gdziekolwiek. W różnych miejscach.
To znaczy, ja sugeruję panowie, żeby na razie wycofać się stąd i po prostu jak będziemy mieli więcej ekwipunku, zrobić to jakoś planowo w trójkę, przeszukać miejsca.
Jestem za. Bo aktualnie, ała. A, wpadłem, wpadłem. Kurczę, nie wiem, skąd ja tu przyszedłem. A wtedy zleciałem z góry. Aha, wtedy zleciałem z góry.
Takie pytanie, ma ktoś coś do jedzenia?
O, kolejna skrzynka, panowie.
Ja mam bifa i dwa chleby.
<laughs> Panowie, ja to mam dzisiaj szczęście. Mamy 3 diamenta.
Bo ja niestety...
Mamy trzy diamenta?
Mamy 3 diamenta.
To mamy diamentowy kilof.
Mamy diamentowy kilof. Ja to mam dzisiaj szczęście. Znalazłem 3 skrzynki.
No, bo ja już niestety musiałem jeść zatrute mięso.
Takie sprostowanie, ja zazwyczaj w Minecrafcie nie mam szczęścia.
Jak mnie gdzieś znajdziesz, Kordyjanie, to ja tutaj mam coś.
A ja właśnie aktualnie jestem w trakcie wycofywania się. To nie wiem, kurczę, jak wysoko mam się
Dobra, ja
dostać, ale chyba...
Aż na powierzchnię.
niestety muszę się przelogować, bo mam lagi.
Dobrze. O, widziałem czyjś nick. Przynajmniej widzę czyjś nick.
No to pewnie mój.
Wycofuję się, wycofuję się. Widzę dużo pajęczyny. Dungeon tam dalej. Zabezpieczony chyba. Tak. O, widzę outpost. Fajnie.
No to tam się wszyscy wracamy.
Okej. To jestem w outpoście. Panowie, widzę kolejną skrzynkę po drugiej stronie. Nie ma nic, ja tam idę. Chyba drugą skrzynkę. A nie fałszywy alarm. A nie, jest druga, jest kolejna skrzynka.
Ja się chwilowo zajmuję olbrzymią żyłą żelaza. Na razie jest 37. No. Żyła doszła do 39.
Jak ktoś tutaj z was coś wydobywał i zapomniał tej skrzynki?
Niewykluczone.
O, i mam żelazny kilof. W skrzynce był. 7 redstone'a.
A ja mam jeziorko, ale nieciekawe.
Niech ktoś z was musiał tutaj... O, bo jesteś pająki, pająki, a ja nie mam miecza.
I są jeszcze zombiaki w outpoście.
Dobra, to wydobędę w sumie złoto, bo tam widziałem złoto i ja mam żelazny kilof. Idę do outposta. Jestem zaraz obok.
Ja tutaj mam jakiś korytarz i to chyba dosyć długi.
Dobra, nie ma co.
Krzysiu, wracaj.
Wycofuj się, Krzychu.
To już kończę tutaj żyłę i idę.
Ja jestem tutaj, Pawle, widzisz mnie?
Mhm, widzę, widzę.
A żeby nie było, że kłamię.
A, szkielet.
I 13 tych melon seedsów.
O, dobra. To ja pierwsze co robię, to sobie robię motykę i zakładam farmę melonów.
17 lapis. A ja założę farmę zboża.
Oddaję diamenty.
Oczywiście. A to i tak dla naszej wspólnej sprawy. A to już ci daję te rzeczy, Pawle.
Tak, tak.
To ci się przyda.
Tak. No.
O, ja coś sobie zjem lepiej.
Jakby co?
Panowie, retreat, że tak powiem. Wycofujemy się. Tylko tak, którędy my się wycofujemy? <laughs>
Schodami zrobionymi z Krzysia.
Jak wy tutaj przyszliście?
Tu są moje schody. Nawet jakby ktoś chciał, to crafting box jest.
A to zostawimy go tutaj, bo tu wrócimy na pewno.
Niewątpliwie.
Aha.
Prowadź, Krzychu.
Problemy z grafiką, zaraz będzie działać normalnie. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tak się zapytam, ty Krzysiu dalej używasz tego Win 8?
Działa normalnie. Tak.
Ojej.
Trochę drastyczny jest, ale generalnie działa. Taka drastyczna rewelacja.
Dobra, tylko uważajcie, żebyśmy nie wyszli w środku nocy, bo będzie ciekawy powrót.
Oj tam, oj tam.
Panowie, jest sprint. Nie, jest dzień.
A, znowu coś się dzieje.
Jest dzień.
Jest dzień?
Ja powiem. Dzień.
No to fajnie.
No. Zwiedzanie jaskiń to jedyne zastosowanie, do którego przydają się zegarki, gdyż czasem nie fajnie jest wyjść w nocy.
O tak, zwłaszcza jak ma się dom daleko. I niesie się różne ciekawe i bardzo cenne przedmioty. Jak ja na przykład 3 diamenta teraz niosę. I zebrałem tam jedną skrzynkę także.
O, a tak się zapytam, miałby któryś rzucić mi chleba?
Ja mam jednego nieusmażonego. A nie, ja mam 4 chleby, czekaj, już przecież ja miałem ten. To masz 2.
Dziękuję.
Przecież ja znalazłem 2 w tym skrzynce.
Moja grafika już powoli zaczyna robić dziwne rzeczy, a nagrywanie też już troszkę trwa, więc ja proponuję podliczyć, co zebraliśmy i zakończyć odcinek.
Dobrze.
No więc tak, 45 węgla, 34 rudy żelaza, od razu do przepalenia pójdzie.
No, mnóstwo węgla mamy.
22 tory, trochę grzybów, trzcina po drodze, barwnik po drodze, derta dosyć dużo, 5 sztabek żelaza, żwir, brukowiec, glinę jakąś miałem, krzesiwo, lapis.
Nie mam 32 lapis, trochę żelaza, 3 diamenta,
Ja chciałbym...
3 pense.
Ojej. Ojej.
No i wywaliło cię.
Ja mam koniec pary. End of Steam.
No to czekamy, aż stream wróci.
Wrócił.
Już jestem.
Wrócił.
Przepalimy parę rzeczy.
Więc ja rzucę 8 węgla, 40, znaczy, przepraszam, 8 żelaza, 42 węgla, 13 nasion, no i w sumie tyle. No i kilka płotków i... Ale torów, ale to mniejsza. O nie.
Dobra.
Właśnie
O, ten domek...
To panowie,
widzowie mieli okazję zobaczyć głowę pruskiego. Pruskiego, co to jest pruskie? Jak to się oficjalnie nazywa?
konny artylerzysta.
Konny artylerzysta. Głowę pruskiego konnego
Pruski konny artylerzysta.
Nie.
artylerzysty od środka.
Oficer pruskiej artylerii konnej.
Okej.
No właśnie, dobra, ustawmy się pięknie.
To był odcinek drugi naszego poradnika. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do obejrzenia poprzedniego odcinka, a także do subskrybowania naszego kanału. Będziemy kręcić więcej filmów, w ten sposób zachęcacie nas do ich tworzenia. Dziękujemy. Żegnają się Kordyjan, Auditore i gronostaj.
Dobranoc.
Dobranoc.
Do widzenia.